Witam wszystkich, nazywam się Oskar, to jest mój brat Filip, a to jest siostra Michalina. Ten filmik będzie pokazywał właśnie kawie domowe, nazywane potocznie świnkami morskimi. Jest dużo bardzo gatunków świnek morskich, na przykład świnka morska krótkowłosa, długowłosa. My akurat mamy dwie świnki krótkowłose. Pierwsza świnka, którą mieliśmy, nazywa się Kiki. Jest ona u nas od 5 dni. Jest łagodna, nie gryzie. No, bardzo fajnie się z nią bawimy. Drugą naszą świnką, którą mamy jeden dzień, jest właśnie Tosia. Tosia akurat nie chciała wejść na kolanka, więc jest w klatce. I tak, dla jednej świnki klatka powinna być minimalnie właśnie 80 cm na tak 100. My mamy akurat dwie świnki, więc mamy klatkę 120 cm na 60. Ulubione owoce świnki to jabłko i banan. Świnki morskie lubią też ogórki, marchewki, pietruszki i buraki. Ich ulubione rośliny, które można nawet zebrać na łące, bo często je się widuje, to jest koniczynka, liść maliny, liść truskawki i melisa oraz liść mlecza i babka lancetowata. Nasze świnki są ogólnie łagodne, są bardzo miłe w stosunku do siebie. Dla świnek morskich najważniejszym pokarmem jest też sianko, ponieważ świnki potrzebują sianka, żeby zdzierać sobie ząbki, ponieważ jak będą miały za długie, to po prostu będzie ich to kłuło. Bardzo zachęcam do właśnie posiadania świnek morskich i są one bardzo miłe i po prostu kiedy je się posiada, można po prostu się z nimi pobawić i tak dalej. To by było na tyle w tym filmiku, więc żegnamy się. Pa! Pa!
Twoja Kiki na.